Hejka wszystkim, dzisiaj przygotowałam dla Was cztery łatwe i bardzo fajne D I Y, które możecie sami zrobić w domu, żeby Wasza jesień była idealna. I ogólnie nie będę się tutaj rozgadywała, więc zaczynam. Pierwszy D I Y to nasza brokatowa dynia. Potrzebujemy dyni, kleju, brokatu i pędzla. Na początek rozprowadzamy klej na taką, żeby była taka niewidzialna warstwa i posypujemy wszystko brokatem. Możecie tutaj sobie właśnie ustalać wzory, jakie wy chcecie. Ja wybrałam, że zrobię takie małe trójkąty na końcu, które zaraz zobaczycie. Teraz zdmuchujemy brokat, żeby po prostu nam się nie sypał potem. I oto mamy naszą śliczną brokatową dynię, którą możecie bardzo szybko, łatwo zrobić w domu. Daje naprawdę efektowny, y, widok i możecie ją postawić gdzie tylko chcecie. Do tego D I Y będziemy potrzebować chudy plaster drewna, farbę i pędzel.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come.
Na początku rysujemy kontury ołówkiem czy tam długopisem i rozsmarowujemy naszą farbę.
But at least we'll both be beautiful and stay forever young.
Ja wybrałam czarną, żeby był fajny kontrast.
This I know, this I know. She told me don't worry,
Zadbajmy o wszystkie nasze właśnie minimalne wykończenia, żeby to po prostu było staranne.
no more. We both know
Odstawiamy to w jakieś ciepłe miejsce, żeby wystygło.
it. She
Teraz użyjemy markera do ceramiki i drewna, którego możecie dostać w każdym plastycznym sklepie lub w Empiku.
feel my face when I'm with you, but I love it, love it.
I piszemy jakikolwiek chcemy napis. Ja napisałam tutaj Fall in Love.
Oh, I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it.
I dorysowałam małego listka na koniec.
Oh, and I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. This I know.
Teraz potrzebujemy włóczkę i nożyczki. Owijamy włóczkę wokół naszej ręki, tak żeby była to taka prosta linia. I owijamy nasz sznurek, który skończyliśmy. Tworzymy taką kokardkę i następnie robimy guźlołka. Wcześniej jeszcze musimy oczywiście obciąć nożyczkami tak po środku z obu stron.
Teraz będziemy potrzebowali pustego słoika,
Won't you lead the way?
którego wypełniamy na początku liściami, najlepiej ususzonymi lub sztucznymi.
I'll run to you.
Wsypujemy jakieś różne mm, kasztany, cokolwiek chcecie. I oczywiście światełka. Możemy jeszcze na koniec właśnie troszkę wypełnić to liściami, żeby nie było to tak puste. I tak powstaje nam słoik pełen jesieni.
All we have is tonight. We can set this world on fire. Rebels love.
Podobał, jak tak, to łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, na dole macie e, linki do kanałów innych, czyli Instagramów, Facebooków i Snapchatów. I to już w sumie tyle tego filmiku. Myślę, że Wam się spodobał. Pa, pa!